Witajcie w dzisiejszym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z kluczowych elementów sukcesu – samodyscyplinie. Czym tak naprawdę jest, jak ją rozwijać i czy motywacja jest jej niezbędnym składnikiem? Do rozmowy zaprosiłem dwóch ekspertów. Naszymi gośćmi są profesor Kazimierz Wilk, filozof zajmujący się etyką i wolną wolą.
Witam.
Doktor Gaja Kowalska, lekarz psycholog, specjalistka w dziedzinie psychologii behawioralnej i neuronauki.
Dzień dobry.
Zapraszam do wysłuchania tej fascynującej rozmowy. Profesorze Wilk, zacznijmy od podstaw. Czym według filozofii jest samodyscyplina?
Samodyscyplina to cnota, która od starożytności była uważana za fundament moralnego życia. Już Arystoteles podkreślał, że cnoty nabywa się przez nawyk, a to wymaga zdyscyplinowanego działania. Człowiek musi kierować się rozumem i panować nad swoimi impulsami, jeśli chce osiągnąć eudaimonię, czyli szczęście wynikające z życia zgodnego z cnotą.
To bardzo filozoficzne podejście. Doktor Kowalska, jak to wygląda z perspektywy psychologii?
Samodyscyplina to nie tylko kwestia silnej woli. Współczesna psychologia pokazuje, że na naszą zdolność do konsekwentnego działania wpływają nawyki, systemy nagród i kary, a także czynniki biologiczne, jak poziom glukozy we krwi czy aktywność kory przedczołowej.
Wiemy już, że samodyscyplina jest kluczowa, ale jak ją rozwijać? Jakie techniki są skuteczne?
Jedną z najbardziej przebadanych metod jest technika Pomodoro, czyli praca w krótkich, intensywnych cyklach czasowych. Działa to, ponieważ nasz mózg lepiej radzi sobie z zadaniami, gdy są one podzielone na mniejsze części. Inna technika to wizualizacja sukcesu i przeszkód. Wyobrażanie sobie zarówno celu, jak i trudności, które mogą pojawić się po drodze.
To przypomina mi stoicką metodę przewidywania trudności. Marek Aureliusz radził, aby zawsze przygotowywać się na przeszkody, by nie być nimi zaskoczonym. A co z osobami, które mają problem z natychmiastową gratyfikacją?
Tu świetnie sprawdza się metoda odroczonej nagrody oraz zasada nie rób wyjątku, czyli eliminowanie szarej strefy w decyzjach.
Motywacja i dyscyplina. Ludzie często używają tych pojęć zamiennie. Czy to rzeczywiście to samo?
Nie sądzę. Motywacja to emocjonalny impuls, który może pojawiać się i znikać. Dyscyplina to działanie niezależnie od emocji, to świadoma decyzja, by działać mimo braku chęci.
Doktor Kowalska, czy psychologia potwierdza, że poleganie na samej motywacji może być zawodnym podejściem?
Zdecydowanie. Wiele osób błędnie myśli, że musi czekać na motywację, by zacząć działać. Tymczasem badania pokazują, że to działanie generuje motywację, a nie odwrotnie.
Kiedy zaczynamy działać, nasz mózg stopniowo przechodzi w tryb zaangażowania i pojawia się chęć kontynuowania zadania.
Czyli można powiedzieć, że motywacja to luksus, a dyscyplina to konieczność?
Tak. Osoby zdyscyplinowane działają zgodnie z ustalonym planem, niezależnie od chwilowych emocji. Co więcej, im częściej coś robimy, tym łatwiejsze to się staje. To dlatego regularne ćwiczenia, nauka czy praca nad sobą stają się z czasem mniej wymagające. To kwestia neuroplastyczności mózgu.
Przejdźmy teraz do kluczowego pytania. Jak można skutecznie przejść od życia opartego na motywacji do życia opartego na dyscyplinie?
To proces, który wymaga czasu i świadomej pracy nad sobą. Oto kilka skutecznych strategii. Budowanie systemu nawyków. Zamiast polegania na chwilowej chęci. Ustalamy harmonogram i trzymamy się go niezależnie od nastroju. Zasada. Zrób to, nawet jeśli nie masz ochoty. Nauka działania bez wymówek, co pomaga przełamać prokrastynację. Minimalizowanie oporu. Zacznij od małych kroków, na przykład ubiorę buty i wyjdę na spacer, zamiast będę biegać pięć kilometrów. Monitorowanie postępów. Śledzenie swoich osiągnięć daje poczucie satysfakcji i motywuje do kontynuowania. Redukcja decyzji. Jeśli musimy codziennie podejmować decyzje, tracimy energię. Ustalony plan zmniejsza tę konieczność.
Czyli kluczem do sukcesu nie jest siła woli, ale tworzenie warunków, w których działanie staje się łatwiejsze i bardziej naturalne?
Dokładnie. Ludzie często wierzą, że muszą być silni psychicznie, ale w rzeczywistości skuteczność wynika z mądrego zarządzania sobą i otoczeniem. Tworzenie rytuałów, nawyków i redukcja zbędnych decyzji sprawiają, że zdyscyplinowane życie staje się naturalnym wyborem.
Tak. Samodyscyplina nie jest talentem, z którym się rodzimy. To umiejętność, którą można wyćwiczyć, jeśli stosujemy odpowiednie techniki.
Poruszyliśmy już wiele aspektów samodyscypliny, od jej filozoficznych podstaw, przez psychologiczne mechanizmy, aż po praktyczne strategie jej rozwijania. Chciałbym teraz zapytać Was o coś bardziej osobistego. Czy mieliście w swoim życiu momenty, w których sami musieliście zmierzyć się z brakiem dyscypliny? Jak sobie z tym poradziliście?
Oczywiście, to, że zajmuję się filozofią i studiuję cnoty, nie oznacza, że sam nie doświadczam trudności. Kiedyś, pisząc swoją pierwszą książkę, miałem tendencję do odwlekania pracy. Zawsze znajdowałem inne intelektualnie ważne zajęcia, czytanie nowych książek, pisanie notatek, prowadzenie debat. Problem polegał na tym, że unikałem samego pisania.
Pomogło mi wtedy podejście stoickie. Zamiast czekać na inspirację, po prostu siadałem i zaczynałem pisać. Ustalony rytuał, codziennie rano dwie godziny przy biurku, bez względu na to, czy miałem wenę, czy nie, sprawił, że książka w końcu powstała.
To bardzo ciekawy przykład, bo pokazuje, że nawet osoby zajmujące się teorią samodyscypliny muszą nad nią pracować. U mnie największym wyzwaniem było wprowadzenie regularnej aktywności fizycznej. Wiedziałam, że ćwiczenia poprawiają funkcjonowanie mózgu i redukują stres, ale zawsze znajdowałam wymówki: jestem zmęczona, mam dużo pracy, zrobię to jutro. Dopiero gdy przeanalizowałam swoje nawyki, zauważyłam, że kluczowym problemem było zbyt wysokie początkowe oczekiwanie. Chciałam od razu biegać pięć kilometrów, zamiast po prostu zacząć od krótkiego spaceru. Po wprowadzeniu zasady zacznij od pięciu minut zbudowałam nawyk, który teraz jest dla mnie naturalny.
To doskonałe przykłady, które pokazują, że samodyscyplina to nie tylko teoria, ale praktyczna umiejętność. Porozmawiajmy teraz o przeszkodach. Co według Was najczęściej blokuje ludzi przed rozwinięciem samodyscypliny?
Z psychologicznego punktu widzenia najczęstsze przeszkody to zbyt duże oczekiwania na początku. Ludzie chcą zmienić swoje życie od razu, ale nie dają sobie czasu na adaptację. Brak jasnego systemu, bez planu i konsekwencji łatwo wrócić do starych nawyków. Poleganie na sile woli, traktowanie dyscypliny jako ciągłej walki zamiast strategii ułatwiających działanie. Natychmiastowa gratyfikacja. Mózg jest zaprogramowany, by preferować szybkie nagrody, dlatego często wybieramy rozrywkę zamiast pracy nad sobą.
To brzmi bardzo znajomo. Profesorze, jak filozofia odnosi się do tych przeszkód?
Filozofia od wieków mówi o tych trudnościach, choć innym językiem. Starożytni stoicy uczą, że nasze działania powinny wynikać z rozumu, a nie z impulsów. Marek Aureliusz pisał: masz trudność z wstaniem z łóżka? Przypomnij sobie, że zostałeś stworzony do działania, a nie do leżenia. To znaczy, że powinniśmy przypominać sobie, dlaczego coś robimy. Jeśli widzimy większy sens w naszej pracy, łatwiej jest przezwyciężyć chwilowe pokusy.
Czyli kluczowe jest znalezienie głębszego celu?
Tak, to co nazywamy wewnętrzną motywacją w psychologii jest podobne do filozoficznego podejścia do sensu życia. Ludzie, którzy wiedzą, dlaczego coś robią, są bardziej zdyscyplinowani.
A czy są jakieś ćwiczenia, które pomagają ludziom odnaleźć ten głębszy sens?
Jednym z najskuteczniejszych jest tak zwane metoda pięciu dlaczego. Polega na tym, że gdy mamy problem ze zdyscyplinowanym działaniem, zadajemy sobie pytanie, dlaczego chcę to zrobić? I odpowiadamy. Potem ponownie pytamy, dlaczego? I tak pięć razy, aż dojdziemy do głębokiej, emocjonalnej przyczyny.
To świetna technika. Profesorze, a co z bardziej filozoficznym podejściem do motywacji?
Platon mówił, że ludzkie pragnienia są jak zaprzęg rydwanu, który ciągną dwa konie. Jeden reprezentuje nasze impulsy, drugi rozsądek. To jeździec, czyli my, musi nimi kierować. To oznacza, że zamiast walczyć ze sobą, powinniśmy nauczyć się kierować swoimi emocjami i pragnieniami w sposób, który służy naszym celom.
Bardzo inspirujące. Myślę, że to świetny moment, by przejść do ostatniego tematu, jak utrzymać samodyscyplinę w dłuższej perspektywie.
Najlepsza strategia to traktowanie dyscypliny jak mięśnia. Im częściej go używamy, tym silniejszy się staje. Ale kluczowe jest też unikanie wypalenia. Dlatego warto stosować strategię odpoczynku. Samodyscyplina nie oznacza ciągłej pracy, ale mądre zarządzanie energią. Automatyzację nawyków. Im więcej działań staje się rutyną, tym mniej siły woli zużywamy. System wsparcia. Otaczanie się ludźmi, którzy podzielają nasze wartości i cele.
A profesorze, czy filozofia mówi coś o długoterminowej dyscyplinie?
Tak, choć w inny sposób. Epiktet mówił, że powinniśmy postrzegać życie jak trening olimpijski, nie oczekiwać natychmiastowych rezultatów, ale cieszyć się samym procesem. Jeśli nauczymy się czerpać satysfakcję z drogi, nie będziemy musieli się zmuszać do działania, stanie się ono naturalne.
To piękna myśl. Podsumowując, samodyscyplina to nie coś, co mamy albo nie, to proces, który wymaga strategii, świadomości i praktyki. Dziękuję Wam za tę niesamowitą rozmowę. Mam nadzieję, że nasi słuchacze wyniosą z niej wiele cennych lekcji.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.